Elo, witam w odcinku z... Ym, powiem wam czego, ale za chwilę. O, jakieś tutaj mi, kropka się. Także to jest nowa seria z Minecrafta, która będzie ym, pojawiała się często, znaczy często. Mówiąc często, to w weekend powinien być po jednym, powinno być po jednym odcinku, bo wtedy nie mam lekcji. No. No i wtedy y, jak już będzie się to pojawiać. Nie będzie tam jakiś tam pierdół, że idziemy sobie pokopać, tylko wy mi piszcie zadania w komentarzach. Ja sobie będę, zrobię taką na, na creative taką y, z drewna i tabliczki. No i będę musiał to wykonywać za jakieś tam diaksy, złoto, y, żelazo, jakieś tam. Okej, no to lecimy tutaj ze skrzyneczką. I teraz już nie będzie ciąć, bo sobie poczekałem chwilę, aż mi y, się załaduje świat. Także będzie czysto. Tylko wiecie, jak tak jak idę, to są takie małe cięcia, bo się świat y, y, tak poznaje. <laughs> Jakby. Czekajcie, napiję się. Mm. Dobra, y, to idziemy. Ale kurczę, las. Dobra, i nie idziemy do tego lasu, tylko idziemy tutaj, tylko zamienię sobie sikierki. To na drugie, to na pierwsze. Przerobimy. To idzie tutaj. No i okej. Jak widzicie, teraz mi trochę ścina. Ale i tak teraz sobie odpaliłem y, tryb gier. O kurde. O. Także... Yy, o, lol. Teraz mi nie ścięło, tylko ja sobie po prostu stanąłem, bo chciałem coś zobaczyć. Widzimy się po cięciu, bo coś mi tam dzwoni. Dobra, już zadzwonił. Coś tam było. Kolega mi dzwonił. Dobra, mnie bez przedłużania. Au, dobra, coś mi zleciało. Ym, zetniemy sobie to. Odcinki będą trwały nie więcej niż dziesięć, nie mniej niż dziewięć yy, minut. Ym, co to było? Mhm. O, lol. Owce muszę zbierać.
Okej, tym się podsadzę, bo przecież nie mam czym. Tutaj też sobie tak zrobię mościk. Ym, M, nie. M, due, vite, fake, turba, borba, ósme, spake, deus, deus, sos Mateus i marere bak. Kiedy? A dobra. Ty zabiłeś mojego kolegę. Poszedł za tobą i wszedł w jakąś pułapkę. Mhm, dobra. Co to jest? O nie no. Ale zarąbiście, poczekajcie. O. Ci pan Chang się chce podoba. I ci tamto widzieliście. Dobra, idziemy tam. Jest tak wielkie, że aż mi przycięło nawet trochę. O. Przepraszam, że tamten odcinek z Wow America, coś tam był taki krótki. O, wungiel. Chcę sobie tworzyć tutaj. Um, o. Tworzyć sobie stół. Tak, o. Tworzyć sobie. Tworzyć sobie takie coś, co kopać tym. O nie. Teraz kopać i iść, iść kopać te rzeczy, które są fajne. Tu będzie jedno, albo dwa, albo pięć. Nie, jednak więcej. O nie, ja tego nie wykopać. Gram na wersji jeden osiem dziewięć, czyli prawie już jeden dziesięć, ale jeszcze nie mam Windows dziesięć chyba, albo osiem. O Jezu. I tak w ogóle dlaczego zamknięcia, bo raczej tnie trochę, bo gram na laptopie, a nie na kompie. Okej, dużo tego. Ale lepiej mieć to, niż nie mieć w ogóle. Dobra, no kopać szybciej, bo już nastawać noc.
A ja sobie tu ustawić mm, jaskrawość, bo nie widzieć, czy jest y, popołudnie, czy nie ma popołudnie. O, o. To ja może tam zostanę. No, mm, dobra, tutaj. Więc szybko zakrywać to, szybko, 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 szybko. Może, że wziąłem pochodnie i zebrałem w ogóle. Dobra, tutaj mogę sobie... Tak. I sobie tutaj postawić crafting table i sobie tutaj zrobić z tego tak. I sobie zrobić patyki. I sobie zrobić z tych patyków... Nie. Z połowy patyków sobie zrobić pochodnia i potem z tego sobie zrobić le... Nie zrobię sobie lepszego kilofa. Zrobić sobie lepszy kilof i zrobić sobie mieczyk. I zrobić sobie kolejne pochodnie za pomocą tego. Ym... Myślę, że seria, seria wam się spodoba. Aha, dobra. Akurat o jedno więcej, ale wyczułem, bo i tak... Dobrze, ten hałas. Okej. Okay. Nawet sobie tu chyba wykopię domek, choć nie wiem. Dobra, już jestem, ktoś mi wbił do pokoju. Okej. Aha, miałem w laptopie kartę a, a, aparatu. Spoko. Au, myszka. M. Dobra. Będzie też, będzie też FIFA, ale oczywiście uprzed... albo... No będzie FIFA. Uprzedzam, że nie będę nagrywał mm, jakąś super, super kamerą, bo nagrywam ym, telefonem, dlatego może być taka jakość trochę kitowa. Sobie tutaj zejdę trochę. O.
No. O, Steve'ek jestem. Aha. Gram na nowszej wersji, nie mam skina. Dobrze, czternaście F P S ów, dwanaście w tym miejscu to jest bardzo dobrze. Nie chcę połączać kont. F cztery, shift. Czy F trzy to był F trzy. Dobra. Au, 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 au. Tutaj sobie ym, kopać. Ale kopać, kopać, że kopać, że kopać. Ciągle kopać, ale nie wykopać. Także ym, dokopiemy to tutaj. Kończymy ten, ten odcinek. Cześć, czołem. Albo nie. A w sumie to nie kończymy ten, ten odcinka. Ale jak przerwie, to kończymy. Okej. Aha, zarejestrowałem się, okej. Okay. Um, tutaj sobie robimy, powiększamy. No bo przecież czemu by nie? Y, tutaj sobie postawimy takie coś, o, czyli skrzynię, idziemy albo zjemy to, albo nie, nie opłaca się jeść tego na razie. Bo jak bardziej zgłodnieję, to sobie zjem już przepalone. Ok, wsadzę węgiel. I gdzie to jest to? Dobra, przepa... O, jeszcze to! Uuu. To najpierw niech to się przepali. Także robimy sobie tutaj yy, pochodnie. Spoko. I teraz sobie możemy kopać dalej. Tutaj będzie baza, a tam będzie kopalnia na dole. Spoko, gdzieś będzie jeszcze taka. Spoko. I tutaj teraz. Kopanie jest najlepsze. Teraz mi w ogóle nie lagi, bo idę ciągle w tym samym miejscu. O, o, burza. A burze są niedobre.
O nie. Czyli wiemy, że tutaj się już nie można kopać. A tutaj można? Nie, tutaj też. No to będzie takie. Dobra, już się... O nie, popełniłem straszny błąd. Aż mi Minecrafta ścięło, Jezus. Czekajcie. Sorry za to, że udostępnię sobie lana, ale muszę. So, no, aha. Chyba wiem dlaczego. A, nie mogę. A co to jest to help? Nie jest. Dobra. Aha, jeszcze muszę to przepalić. Robimy sobie tutaj olej. Z tego sobie robimy to. I sobie strzelamy to. Będzie, będzie, będzie. Znowu to było. Ktoś mi wszedł do pokoju. Znowu po jakąś kartę. Także... O, dobra. Będziemy kończyć ten odcinek zaraz. Bo jest czternaście minut, to jest wystarczająco dużo na tak mało osób. Znaczy nie mówię, że jest was mało. Um, właśnie o to mi chodziło. Dokończymy to do końca. Um, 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 tak ta muzyczka fajnie brzmi. Choć nie jest za dobra. Jakby takie Gangnam Style, bo, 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 Gangnam Style.
Jakby ktoś grał na gitarze, tak jak u Stu. O Boże, co tu jest? Dobra, właśnie tyle zrobiliśmy, wydobyliśmy tyle, tyle, tyle. No i myślę, że kończymy ten odcinek. Cześć! Czekajcie, jeszcze wam pokażę tu stojasz. Dobra. Trzymajcie się, cześć. Mówię wam, że będę miał skina już w następnym odcinku. Chyba że odcinek pojawi się dzisiaj. No to cześć!